Witaj. Przed wykonaniem praktyki wywietrz dokładnie pokój. Najlepiej, abyś wywietrzył również swoją sypialnię, miejsce, w którym będziesz wypoczywał i spał. Wtedy sen będzie o wiele lepszy jakościowo. Usiądź wygodnie w klęku, zamknij oczy, weź głęboki wdech i wydech. Poczuj, jak wciągasz powietrze nosem, jak wypełnia ono twoją całą klatkę piersiową. Otwórz oczy, delikatnie rozciągaj swoje palce. Wykonaj powolne krążenia ramion. Najpierw w tył, a później w przód. Pamiętaj o oddechu. Wyciągnij ręce w górę, wdech. Następnie swoją prawą dłoń odłóż na matę, a lewą skieruj w prawą stronę, tak żeby rozciągnąć swój lewy bok. Wróć do centrum i wykonaj to ćwiczenie na drugą stronę. I jeszcze raz. Prawa strona, wróć do centrum i lewa. Wróć do pozycji wyjściowej. Swoją prawą dłoń oprzyj o lewe kolano i spojrzyj w tył. Wykonaj delikatny skręt.
Zmień stronę. Lewa dłoń niech dotyka prawego kolana. Jeszcze raz zmiana i skręt w prawą stronę. Kilka wdechów i wydechów i przejdź do pozycji klęku podpartego. Przejdź na przedramiona, a następnie wypręż się tak jak kot, dotykając klatką piersiową o ziemię. Wytrzymaj w tej pozycji. Jeśli będziesz miał trudności w wykonywaniu tej pozycji, wróć do klęku. Wróć do klęku podpartego. Następnie przejdź do pozycji psa głową w dół. Biodra niech są mocno wypchnięte do sufitu, a głowa niech opada w stronę podłoża. Kilka wdechów i wydechów. Przejdź do pozycji psa głową w górę. Delikatnie rozchyl usta, kiedy spoglądasz w sufit. Wytrzymaj jeszcze chwilę. Przejdź do pozycji psa głową w dół. Pamiętaj o głębokim wdechu i wydechu. Przejdź do pozycji psa głową w górę.
Przejdź do pozycji klęku podpartego i następnie do pozycji dziecka. Wyciągnij ręce przed siebie, a głowa niech luźno spoczywa na macie. Staraj się w tej pozycji zapanować nad swoim oddechem. Poczuj ruchy klatki piersiowej. Następnie ułóż swoje ręce wzdłuż ciała i będąc w tej pozycji wykonaj kilka wdechów i wydechów. Staraj się rozluźnić swoje ciało. Delikatnie przejdź do klęku. Kilka wdechów i wydechów. Przejdź do leżenia na plecach. Następnie ugnij nogi w kolanach. Złap dłońmi za kolana. Przywiedź je do klatki piersiowej i wykonaj delikatne krążenie bioder. Wykonaj delikatne krążenie i zmień stronę. Rozluźnij nogi, trzymając je dalej ugięte w kolanach. Przełóż nogi na lewą stronę, tak żeby kolana i kostki znajdowały się blisko siebie. Niech Twoja głowa skierowana jest w przeciwnym kierunku. Oddychaj głęboko.
Wróć do centrum i przełóż nogi na prawą stronę. Głowa niech skierowana jest w lewą. Wytrzymaj jeszcze chwilę w tej pozycji. Wróć do centrum. Wyprostuj nogi w kolanach. Połóż swoje dłonie na koniec żeber. Będziesz teraz oddychał przeponą. Niech na Twoim wdechu ręce unoszą się wraz z klatką, a na wydechu zapadają i dotykają się końcami palców. Wdech i wydech. Rozluźnij ręce, połóż je wzdłuż ciała. Zostań w pozycji leżącej tyle, ile będziesz potrzebował, bądź połóż się już w łóżku. Dobrej nocy i dobrego snu.